Masz brania.
Siedzi. Chodzi strasznie, nie? Zobacz, zobacz. Ja nie wiem, czy to nie jakiś sumek jest. Patrz, jaki wielki. Mam rybę. Ten kolorek, fajna rybka jest. Widziałem spławy. Nie wiem, żeby tak wygiąć casting tego typu, to masakra, nie? Na pewno jest to ryba dziesięć kilo plus, nie? Tego to jestem pewny.
No jestem ciekaw.
No chyba, że aligatora zaczepiłem.
No.
<laughs> Siemanko moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Great Fish. Dziś odcinek spinningowy, wybieram się nad nową wodę, totalnie woda, której nie znam. Trzymajcie kciuki, by mi ryby dopisały i by odcinek po prostu był pełen emocji. Mam nadzieję, że widzimy się zaraz w dalszej części filmu. Piona! Zaczynamy zabawę na nowej wodzie. Rocky Twister, Toxic Green kolorek, piętnaście centymetrów, tutaj pięć gram akurat obciążenie. No i zaczynam od takiego obciążenia, takiego twisterka. Obłowić sobie taką miejscówkę, którą tutaj widzimy. O kurde, coś przyhaczyłem, już myślałem, że ryba.
Ja to samo miałem przed chwilą, jest jakiś zaczep tam.
Ale to nic, zaczepy jak są, to też dobrze. To mogą stać tu jakieś kierowniki. Płytka woda, więc dlatego postawiłem na twistera. Okonie się podobno fajne tu trafiają. Tak ludzie mówili, więc kolor też ciemny, przynęty. Podczas łowienia w tym miejscu obserwowałem sobie cały czas wodę i pomyślałem, że powinniśmy się przenieść w inną strefę zbiornika. Sami zobaczycie, że wybór tej kolejnej strefy to był strzał w dziesiątkę i docelowo ta strefa dała nam piękne ryby. A wiesz, dlaczego ja chciałem iść na koniec? Bo tam mamy jeden i drugi narożnik i one moim zdaniem będą stały w tych strefach narożników. I też co jest ważne, tutaj jak idziemy po długości, jak spojrzymy, to nigdzie nie ma trzcin takich jak tamten brzeg. A tamten brzeg ma takie, taką rzadką trzcinę stricte, bym powiedział, pod okonie szczupaki, więc moim zdaniem one mogą tam się ustawiać. Dlatego pomyślałem, że tam powinniśmy zacząć obławiać jako ta główna strefa. Więc zwijam i idziemy. Zmiana kolorku na kolorek braci okoń. Taki a la Fire Tiger, zielony, żółty, czerwień pod spodem. Zobaczymy, może to da rybkę. Może inny typ pracy jest potrzebny. Nie twisterowy, a właśnie kopytko. W tej strefie od razu było widać spławy ryby, co było dla nas bardzo dobrym znakiem. Chwilę później, dosłownie pięć siedem minut i Piotrek notuje tutaj branie. Niestety ryby nie udaje się wciąć, ale jest to dla nas już dobry znak, że to miejsce będzie dawało szczupaki.
Siedzi, kurwa!
Widziałem na kiju.
Kurna.
Ale był.
Na,
Patrz, stary łuska na bucie spadła z przynęty.
no, na małe przynęty reagują.
O!
<laughs> Nie chcą większych przynęt, może chcą mniejsze. Zagramy sobie Rokim, Fire Tigerem. Może właśnie chcą mniejszych przynęt. Piotrek miał jedno branie, właśnie na mniejszą przynętę, zobaczymy. Pogoda tego dnia była cały czas zmienna, przez chwilę tutaj nic się nie działo, ale zerwał się mocniejszy wiatr i momentalnie pobudził drapieżniki do żerowania. Chwila, moment i notuje Piotrek kolejne branie. Idę. Szybko zwijam.
Dobry Fajnie, fajnie. Które to jest?
Ale jest, kurde, najważniejsze, że jest.
I na najskuteczniejsze przynęty na polskim rynku.
Na woba.
Czyli Great Fish.
Nieźle. Gratulacje.
No, tego sprowokowałem ładnie.
Może się odpaliły.
Może.
<laughs> Fajnie.
Nie, te haki B K K to jest jakaś masakra. To jest tak dobre. Bym poprosił śledziaczek, bo śledziaczek, ale
Dobra. Do wody.
daj mu wolność. Od razu on żywiutki, to chyba nie ma co go.
Ta, on tam pójdzie jak
O.
bajka. Fajnie, fajnie tym wobem, kurde, zagrałeś. Ja zostaję przy czarnym, dużym, bo,
Myślę, że, myślę, że to dobry kolor.
bo nie zdziwię się, że coś zaatakuje, wiesz?
Tego ci życzę i myślę, że bardzo prawdopodobne.
Mimo że to malutki szczupaczek, to i tak nas pobudził. Wiara momentalnie wróciła. Zostaliśmy w tym miejscu i to był strzał w dziesiątkę, bo za chwilę ja zanotuję branie, a każda kolejna ryba, która wyjedzie z tego miejsca, będzie tylko większa. Zobaczycie, że naprawdę warto oglądać do końca. Jednak po prostu to jest to, co gadaliśmy. Jeśli drobnica jest i ty widzisz, że ryba się spławia w tej strefie cały czas, to równie dobrze można nigdzie nie łazić.
Tak.
Bo te szczupaki, czy okonie, czy cokolwiek innego, to i tak to jest w tej strefie, tylko pytanie, kiedy się uaktywni, bo one na bank obstawiają.
I ja jestem przekonany, że wcześniej one też tu stał. Tylko nie był to ich moment.
No.
Siedzie, siedział, siedział.
Siedział.
I to był szczupak, bo widziałem, jak ruszył. Widzisz, może być tak, że typ pracy im pasuje. Albo stoją trochę mniejsze też po prostu tutaj.
Albo, albo tak, albo to jest kolejny taki, co wiesz, to twoja przynęta jest prawie taka jak on, nie?
Moja to jest po prostu, no...
I dlatego ty nie masz brania.
Siedzi.
Pięknie.
Więc siedzi. <laughs> Wyskoczył, kurde.
Wolny skoczek.
Nieduży. W tej samej strefie. O, sorry.
Mamy to.
Zapięty na,
Ależ pięknie.
na ciemnego. Ty i zobacz, przynęta czternaście centymetrów. Weźmy go, dajmy go na trawę.
Ty i tak go walnął, zobacz.
I on po prostu, zobacz, zaatakował. Rybka tam, nie wiem, z czterdzieści parę centymetrów.
Dobra, Patryk, to będzie dobre łowisko.
Ale patrz, jak pożar.
O.
Muszę iść po cążki. Dobra, to jestem jednak ekspert. No i jest taki pisklaczek z czterdzieści parę centymetrów. Guma. Ciemny. Po prostu rokas. No i na to wziął, nie? Na czternastkę ciemnego załadował w dalszej strefie. Oddajemy mu wolność, niech płynie. Natlenimy go. Bo mocno zapięty. Papa od razu.
Jak burza.
Ty, no i zobacz. Czy jak jesteś w dobrej strefie, to w ciągu chwili możesz mieć kilka ryb. Dawaj, rzucaj też. <laughs> jeszcze, jeszcze coś tutaj trafimy.
Nic się nie dzieje. Ja też tak myślę.
Jeszcze jest trochę czasu. Teraz coś większego. Mam gumeczkę. One tu są. On tu już po raz kolejny gonił. Zaraz zobaczymy. Ja tu jeszcze coś wyjmę stąd. Dokładnie. Dawaj, dawaj tutaj, stary.
Tak?
No bo tutaj grasuje i to już nie mały. Bo drobnica tutaj dalej się trzyma. I pojawiła się już większa ryba. Większy drapieżnik. To już nie pięćdziesiątak tutaj atakował przy powierzchni. Bo to nie jest tak, że tutaj są dwie, trzy sztuki, wiesz. Jak tu jest ta drobnica, to ich tu kilka napłynęło. Te mniejsze wyciągnęliśmy, bo je łatwiej sprowokować. Ale to nie znaczy, że tu nie ma większego. Niech szybciej te chmury nachodzą, to będzie jeszcze lepiej. W tym rzucie zanotuję już naprawdę fajnego szczupaka. Sami zobaczcie.
Jak tam wpadło coś dzisiaj?
Krótkie?
Sześć sztuk, to było.
Super, kurde. Mam rybę.
Gratulacje.
Mam rybkę.
Masz?
No. Oho. Ciekawe.
Nie pierwszy.
Co to? Jest szczupak, jest szczupak. Będzie wymiarowy na pewno.
Okej. No ładny.
Fajna rybka jest.
Mam go, mam go.
Pięknie. Mówiłem, kurde.
No jest fajny, jest.
Jest siedemdziesiąt pewnie.
Spokojnie.
Zaraz go zmierzymy. To mnie nagrasz.
Gratulacje, stary. No ten ładny.
Wezmę miarę. No dobra. Piękna rybka. sześćdziesiąt dziewięć centymetrów.
O.
Więc super. Zobaczcie, szczupaczek sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Pod sam koniec wcześniej wpadły dwa śledziaki, mi jeden i Piotrkowi. No i mówiłem, że tutaj duża ryba dalej gdzieś chodzi, bo widziałem spławy. No i wpadła siedemdziesiąt, nie? Roki czternaście centymetrów oczywiście, czarna przynęta. Na niego załadował, za chwilę wam pokażę tą przynętę. No i tyle, oddajemy mu wolność. Do wody. Więc tak, moi drodzy, ten kolorek dał tą sześćdziesiątkę dziewiątkę, już rozharatany tutaj. On jeszcze złowi jednego, spokojnie.
No gratulacje. Kurde, pięknie.
Dzięki, dzięki, stary.
Ale, ale no wiedziałeś, że chodzi po prostu.
No, mówiłem ci, że mówię, rzucaj tu, tu jest większa ryba, tu chodzi.
No.
To nie jest ten mały, bo ja widziałem po tym, jak właśnie ruchy wody były, jak on atakował na drobnicy i mówię, kurde, to nie jest, mówię, mały szczupaczek, nie?
Gratulacje.
Tylko przyszła dobra pora i wystarczy rzucać, nie? Kolor dostosować
Tak.
na ciemniejszy, bo ewidentnie na ciemne reagują. Twój wobler też ciemny.
<laughs> Kurna.
Kurde, szkoda, że nie można chwilę dłużej zostać, nie?
Szkoda. Siedzi.
Dobra, już zasuwam do ciebie.
Okej.
W końcu rybka na abu.
Okay. No nie, no nie, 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 nie.
Karpik. Dobra.
Nie. To, to jest dramat. Jest, jest, No, z powołaniem ewidentnie. Ja po prostu jestem
Spinningista, który łapie białoryb na woblery. <laughs> Kurde, ale ten kolor to taką kosę zrobiłem, nie?
zapięty jak ten drugi. No, no jest przepiękny.
No daje ryby naprawdę i w majówę, w lampę i wieczorem teraz tak samo.
Mi, on, on to ma taką jakość malowania, że mi się kojarzy normalnie z figurkami Warhammera. Jakby zbroja była pomalowana.
<laughs> Nieźle.
Serio. Jakiś miałem troszkę tego.
Ja chciałem go nazwać jak, bo mówiłem tam na filmie Snake, ale chyba nazwę go finalnie Black Alien.
No, lepiej. Bo ty mówisz chyba Black Snake czy Green Snake, nie pamiętam.
No, tak. A Black Alien, bo on taki ten zieleń. Trochę alienik.
O, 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 o. Teraz to chyba już jest.
Oho, teraz to już chyba jest szczupak, a nie.
Nie.
Karpik, czy nie? Karpik.
Tylko duży. Większy znaczy.
No, czekaj, ci go podbiorę.
Nie, no to ja, ja jakąś masakrę mam. To nimi tymi B K K to można stawy czyścić, nie?
Może, może zmień przynętę sobie.
Nie zmieniam.
<laughs>
Czyli co, ile? Czwarty karp, tak?
Czwarty karp twój, tak. Śmiesznie. Jesteś profesor, nie?
A to ile musi tego stać? Ale co one tak gęsto obok siebie stoją wszystkie?
Tak, no stadna ryba, nie?
O.
Czyli metę dobrze wytypowaliśmy, jak pierwszy raz na wodzie i, i już człowiek dobrze metę wytypował. Gdzie się ustawiają.
Łowisko fajne, z potencjałem.
No, mega z potencjałem, tak.
To, co za chwilę zobaczycie, wprawi was w osłupienie. Życzę każdemu takiej adrenaliny. Ja byłem w totalnym szoku, gdy poczułem ten ciężar i siłę ogromnej ryby na kiju. Jazda bez trzymanki i przetestowany sprzęt, naprawdę na full. Zobaczcie, co się wydarzyło.
Siedzi. O kurde, coś wielkiego, stary. Chodzi strasznie, nie?
Już.
Zobacz, zobacz. No nie wiem, czy to nie jakiś sumek jest.
Kurde, i to na kaście.
No.
Gruba ryba będzie.
Patrz, jak jedzie. No chyba, że karpia dychę podczepiłem, nie?
Chyba że tak.
Poszło, widzisz, tam masz o bombę.
Ole poszło.
To jest, to jest pod, jak sum.
No.
Za bardzo pod nie idzie, patrz.
Tak. To jest tak jak wtedy na Wildze.
Ja pierdzielę. No stary, mam kasta. Patrz, jaki wielki. sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram mam kasta, nie?
Nie chcę go mocniej podkręcać, bo boję się, że strzeli to wszystko. Nie wiem nawet, co to jest za ryba. Dalej jeszcze jej nie widziałem. O kurde. Coś wielkiego na pewno.
No to będzie wielkie ryby.
Jeszcze troszkę podkręcę. Spróbuję trochę kijem do siebie dociągać.
Mocno na bok uciekł.
No. Nie no, żeby tak wygiąć casting tego typu, to masakra, nie? Ty, no zobacz, nie mogę go umęczyć. No widzisz, że to ryba, nie?
Nie no tak, no to, to nie ma żadnych gadek.
No odchodzi.
No bo on czeka, no.
Ja pierdzielę. Pompuję go tu.
Nawet się nie pokazał.
No jeszcze się ta ryba nie pokazała, nie? Na pewno jest to ryba dziesięć kilo plus, nie? Tego to jestem pewny.
No jestem ciekaw.
No chyba, że aligatora zaczepiłem.
No.
<laughs> Niech się pokaże. Chociaż.
Chyba że karp wielki podczepiony, faktycznie.
Masakra, co?
O kurde, chłopie, jaki to jest. Kurde, nie wiem, jak to jest głęboko.
Dobra, może, może.
Nie, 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 nie. Mam go, mam go, stary.
Kalkuta przetestowana, nie?
Mam go.
<laughs> Ja pierdzielę, ja to jestem jednak porąbany gość.
Łapię, łapię tak, bo nie chcę, żeby walnął. Ja!
Ty, to przecież to jest ryba. No dziesięć kilo plus, to tak jak mówiłem. Ty, to przecież to jest z piętnaście, jak nie więcej.
Nie, stary, to jest piętnastak.
Jak nie więcej.
Jakie dziesięć?
Jak nie więcej, moje ręce, czekaj już.
Chłopie. O, potwór. Ty tu na karpie też dobrze przyjechać.
No. Zobaczcie, osiemdziesiąt jeden centymetrów karp. Na casting, na Kalkutę, nie? Masakra.
Dasz radę zapozować?
No, zapozuję z nimi, go wypuszczamy, stary, i spadamy stąd. Nie wiem, ile taka ryba może mieć.
Nie, no nie, takiego obrotu sprawy to się, stary, nie spodziewałem, nie?
No więc tak. Moja zdobycz na spinning na sam koniec.
Jas. Stary.
Karp, nie wiem ile może mieć, z piętnaście siedemnaście kilo, osiemdziesiąt jeden centymetrów. Upasiony taki świniak, że szok. Naprawdę masakra. Jeszcze jak możesz to go...
Powalczył?
No kurde, myślałem, że taki sum albo tołpyga. Na castingu strasznie, jazda taka, że szok. Jak możesz to go pokaż tu z bliska. No i tyle, oddajemy mu wolność, nie?
Piękna robota, ryba jest ogromna. Ryba jest ogromna.
<laughs> Z tego zbiornika.
No, smok.
Smok, nie?
Prawdziwy smok.
Kozak. Dobra, do wody z nim. Żeby nie wypadł. Jest na pewno zmęczony.
A poszedł.
Od razu.
Nie ma co mówić, zdrowe są tu ryby.
No. Ja pierdzielę, ale dał popalić, ty.
Graty, stary, robota złota.
Koniec, moi drodzy, na dziś wyprawy spinningowej. Poznałem nową wodę. Jeśli chodzi o tą wodę, naprawdę ciekawe zbiorniki, bardzo duże. Wpadły ryby, dwa małe szczupaki, jeden u mnie, drugi u Piotrka, trzeci można powiedzieć taki już fajny średniak, siedemdziesiątka gruba, więc dał mega frajdę. Na początku było mega ciężko, próbowaliśmy dobrać się do ryb do różnymi przynętami, pogoda cały czas się zmieniała, nie mogliśmy się do nich dobrać, ale wieczór fajnie zagrał. Na sam koniec przetestowałem casting pod ogromną rybą. Jak widzieliście na filmie, myślałem, że to jakiś sum albo tołpyga, okazał się to karp pewnie z siedemnaście kilogramów. Więc zabawa niesamowita na kijku typu do sześćdziesięciu gram, bo nie mam dokładnie opisanego, ile on ma gramatury, ale myślę, że gdzieś do sześćdziesięciu. Zabawa przednia, ręce do tej pory mnie bolą po tym karpiu, więc tyle, wracam szczęśliwy do domu. Jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, będzie mi po prostu bardzo miło. Ja na pewno jeszcze raz odwiedzę tą wodę, a na dziś wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, Tony, siemka.